Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale, z tej strony Patrycja. I sama nie dowierzam, że nagrywam ten filmik, ale w dzisiejszym vlogu będę przygotowywać się na studia. Nie mam pojęcia, kiedy minęły mi te wakacje, szczególnie, że ja je miałam tak naprawdę od połowy czerwca, więc minęły już ponad 3 miesiące, ale szczerze mówiąc nie wiem kiedy. Nie mam pojęcia, ale nie chcę się zasmucać i chcę się pozytywnie nastawić na ten rok akademicki, szczególnie, że zaczynam studia na nowo, bo jeżeli nie wiecie, jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to hej, jestem Patrycja. Byłam przez rok na zarządzaniu w WSAiB w Gdyni, ale nie czułam się dobrze na tym kierunku. Wiedziałam, że to nie jest to, co chciałabym robić i teraz zaczynam totalnie inne studia, czyli dietetyka w sporcie i rekreacji na AWF w Gdańsku. Jestem naprawdę podekscytowana, bo sport jest ze mną tak naprawdę całe życie. Od 5 roku życia trenuję akrobatykę. Teraz może niektórzy mogą sobie pomyśleć, że no bo przecież masz problemy z relacją z jedzeniem i pewnie to nie jest dobry pomysł dla ciebie. Po rozmowie z rodzicami, ze znajomymi wiem, że choroba nie miała na to wpływu, ale od kiedy pamiętam chciałam iść w tą stronę dietetyki, trenera personalnego, bo wydaje mi się, że to jest to, co aktualnie mnie kręci. A czy to mi się kiedyś zmieni, nie wiem. Uznałam, że pójdę za głosem serca. Martwiłam się, że będę miała taki stracony rok, że te studia teraz, z których rezygnowałam, były bez sensu, ale nic nie zrobię. Nabrałam nowego doświadczenia, wiem już, jak to mniej więcej wygląda, więc nie chcę niczego żałować. I teraz czuję taką czystą kartę, jakbym wszystko zaczynała od nowa. Czuję się troszkę jak po maturze. Studia nie są obowiązkowe, więc też nie chciałam na siłę wybierać sobie jakiegoś kierunku tylko po to, żeby studiować, więc zobaczymy, jak to będzie. Jestem naprawdę bardzo ciekawa i mam już totalnie inne nastawienie niż w zeszłym roku. Troszeczkę się stęskniłam za nauką, za robieniem notatek. Wiem, że pewnie kiedy zacznę studia, to może się troszkę zmienić i na pewno będę trochę narzekać, nie mówię, że nie. Ale teraz jak mam jeszcze ten tydzień wakacji, to bardzo bym chciała to wykorzystać. Spotkam się dużo ze znajomymi, korzystam jeszcze z tych ostatnich ciepłych dni wakacji, czego bardzo mi brakowało i wreszcie czuję się taka wolna, ale też chcę jeszcze sobie odpocząć. Zaczęłam grać w Simsy, więcej czasu też spędzam w domu, pozwalam sobie odpocząć, bo wiem, że za tydzień zacznie się jazda. Idę na studia dzienne, więc będę miała bardzo mało wolnego czasu i filmy będą pojawiały się rzadziej, chociaż chciałabym wyrobić się z jednym filmikiem tygodniowo, ale to zobaczymy, nie chcę się na nic nastawiać, ale na pewno chcę znaleźć w tym roku też czas na YouTube'a. Dzisiaj nigdzie nie wychodzę, mam taki cały dzień dla siebie, więc chciałabym załatwić kilka spraw na mieście, pójść do jakiegoś sklepu papierniczego, przy okazji posprzątać pokój, ogarnąć w szafkach, więc mam nadzieję, że taka tematyka Was interesuje, może zmotywuje jakichś studentów do ogarnięcia swojego życia. I co, lecę dokończyć makijaż, zrobię też sobie jakieś śniadanie i zaplanujemy sobie dzień.
Do you got fever? Your fire.
Do you got P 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 Do you got P your fire? Do you got P P P P P P P.
Wiem, że wszyscy uwielbiają to-do listy, dlatego podzielę się z wami moją to-do listą na dzisiaj, żeby mieć motywację, żeby zrobić wszystkie te rzeczy. Wiadomo, chcę dzisiaj się przygotować na studia zarówno psychicznie, fizycznie, załatwić wszystkie sprawy z tym związane, na ile potrafię. Na samym początku muszę zrobić porządek w moim pokoju, posprzątać w szafkach, przeorganizować biurko, zobaczyć, jakie długopisy mi działają, jakie nie, zrobić listę zakupów rzeczy, które może potrzebuję jeszcze dokupić. Jak już będę wiedziała, czego mi brakuje, co muszę dokupić, wybiorę się na zakupy. Takie bardziej mental, psychiczne rzeczy, czyli zapisać rutyny, cele na studia. I na ten moment to tyle. Wydaje mi się, że te porządki zabiorą mi trochę czasu, więc biorę się w garść i ogarnę tu pokój. Chwila na docenienie rzeczy, które znalazłam w szafkach. Mamy tutaj zeszyt z One Direction, który kupiłam mając 12 lat bodajże. Cały zespół, jeszcze z Zaynem. A jeżeli oglądaliście mnie, kiedy miałam maturę, to doskonale możecie pamiętać tą linijkę. To jest również linijka z One Direction i ją wzięłam na maturę z matematyki. Przydała się, bo napisałam maturę z matmy na 98% i mam do niej ogromny sentyment. Patrzcie, ile instaxów znalazłam, albo jakieś takie pocztówki, różne kupony, jakieś pamiątki z tych wakacji. Tylko nie wiem, jak je wykorzystać, więc muszę się nad tym zastanowić, no bo mają potencjał, no. Łącznie zajęło mi to 2 godziny, jest już 12:30, ale posprzątałam, ogarnęłam szafki i czuję, że mój pokój jest przygotowany na nowy rok akademicki. Zrobię taki mini room tour i pokażę Wam organizację biurka i szafek. Wchodząc do pokoju, dzień dobry, mamy lustro, hello, to ja. Ogólnie plan jest taki, żeby tutaj nad łóżkiem powiesić półkę, zrobić taką aesthetic ścianę jak z Pinteresta. Przechodząc do biurka, ja bardzo lubię wszystko mieć w takim minimalistycznym stylu, żeby na zewnątrz nie było za dużo rzeczy, bo nic mnie nie rozprasza i mogę skupić się wyłącznie na nauce.
Krzesło mam z Jyska, kupiłam je rok temu, więc jest szansa, że nadal jest na sklepie. Biurko jest z Ikei i to jest biurko z kolekcji Alex. Nad biurkiem mam taką kratę, ona również jest z Ikei. Do tego były takie fajne klamry, więc powiesiłam sobie tutaj bilet z musicalu The Lion King z Londynu, jakieś afirmacje, zdjęcia z fotobudki z Danii. To przeplotłam też taką lampką. Fajnie będzie się to prezentować wieczorem, kiedy zapalę sobie świeczkę. Ogólnie na biurku staram się mieć jak najmniej rzeczy, dlatego mam tylko laptopa i taką doniczkę z długopisami. I w tym biurku są dwie takie szafeczki. W jednym mam dysk, przejściówkę i myszkę, bo to są takie rzeczy, z których korzystam na co dzień. Jakiś zeszyt i teczki z dokumentami, coś do lekarza, umowy i w ogóle. A w drugiej na razie nie mam za dużo rzeczy, ale wolę mieć mniej, bo wiem, że za jakiś czas to pewnie się jakoś uzupełni. I to w sumie tyle z organizacji biurka. Przechodząc do tej komódki, ona również jest z Ikei z kolekcji Malm. W tych pierwszych dwóch szafkach mam kosmetyki, gumki do włosów, maseczki. Natomiast w tej większej trzymam już wszystkie takie papiernicze rzeczy, jakieś zeszyty, piórniki, tasiemki. Niżej opróżniłam już te szafki. Tu są po prostu jakieś takie pierdołki, albumy, obudowy na telefon. Za tą półką mam statywy, lampy i w ogóle. I mam jeszcze tutaj oto taką komódkę, półkę. Na samym dole mam książki, Instax, jakaś mgiełka z Victoria's Secret. Takie słodkie coś, co dostałam kiedyś od mojej Wicki. To jest wydra, którą sama mi zrobiła. Niesamowite, przeurocze. Dwa kontenerki z Jyska, tu również mam jakieś pierdoły, jakieś ozdóbki, świeczki i organizer, w którym będę trzymać różne jakieś papierki na studia, tak myślę. Muszę też wam się pochwalić moją szafą, bo ostatnio zrobiłam tutaj wielkie porządki i wszystkie mam ubrania pięknie rozłożone. Tutaj mam całą półkę z rzeczami do ćwiczeń, rashguardy, topy, leginsy. U góry mam dosyć spory bałagan, tu mam jakieś plastyczne rzeczy, jakieś koce. Szczerze mówiąc, zmęczyłam się tym wszystkim. Potrzebuję przerwy, zrobię może jakieś drugie śniadanie, obejrzę serial i pojadę do sklepu. Ale ogólnie kocham ten pokój i mieszkam już w nim rok i czuję się w nim super. Bo nie wiem, czy mówiłam, ja zostaję w domu na studia, ponieważ studiuję w Gdańsku, mam spoko lokalizację i nie czuję takiej presji, że mam się wynieść z domu. Nie wykluczam przeprowadzki, ale to zobaczymy w swoim czasie. Na razie zostaję w domu na swoim i tak mi jest dobrze. I zostaję z Namysławem, no bo ktoś musi go pilnować, nie? Jest 13, obejrzałam kawałek serialu i będę się zbierała do sklepu. Nie chcę szaleć, bo wiem, że mam bardzo dużo rzeczy. Ja jestem ogólnie w raju. W raju. Wtedy im znalazłam taki fajny miesięczny planer. On kosztuje 15 zł, ale nie wiem, gdzie mogłabym powiesić go. A jest przepiękny.
To były najbardziej crazy zakupy w moim życiu, ponieważ kupiłam dokładnie jeden cienkopis, bo uznałam, że nie potrzebuję więcej. Notatki i tak będę robiła czy to na laptopie, czy na iPadzie, więc podeszłam do tego z rozsądkiem, dojrzale, ale uznałam, że pokażę wam, co będę miała w moim plecaku na studia. Takie What's in my backpack, to było kiedyś popularne na YouTubie. Ja jestem osobą, która nie lubi nosić toreb, nigdy nie nosiłam torby do szkoły, zawsze miałam plecak. Będę nosić tego kankana i on jest w takim granatowym kolorze. Jest to ta klasyczna wielkość, bodajże 16 litrów. Oczywiście dokumenty, legitymacja, portfel, dowody i te sprawy. Ale przechodząc bardziej do takich szkolnych rzeczy, to pierwszą rzeczą jest laptop. Jest to MacBook Air M1 z 2020 roku. Jak mówiłam, nie będę robić notatek papierowych, bo od trzeciej klasy liceum robię notatki na iPadzie. Film o iPadzie również znajdziecie na moim kanale, więc nie będę wnikać w szczegóły. Jedyne, co się zmieniło od ostatniego filmiku, to dostałam nowe etui na niego z holderem na Apple Pencil, bo jak mówiłam, brakowało mi tego w moim poprzednim etui. Teraz już jest idealnie, więc na nim będę robiła wszystkie notatki. Taki mam plan i jeżeli dostanę sylabusa i wszystkie te przedmioty, to w następnych filmikach pokażę wam, jak organizuję sobie na nim notatki. Ostatnio nie ruszam się z domu bez mojego pamiętnika i miałam taki różowy z Action, ale go zapełniłam w 100% i to jest zeszyt, który pierwszy raz wypełniłam w 100%. To jest mój nowy pamiętnik, kupiłam go w Paper Concept i to jest zeszyt z firmy Leuchtturm, tak to się chyba wymawia. Jest on tym razem w kropki. Pomimo, że robię notatki na iPadzie i nie potrzebuję długopisów, to będę miała ze sobą taki mały piórniczek. On jest dość stary, nawet nie pamiętam, gdzie go kupiłam, ale ma jakąś alpakę, nie mam pojęcia, co miałam w głowie kupując go. Przez to, że jestem na uczelni sportowej, będę miała trochę zajęć sportowych i będę miała bardzo dużo zajęć, także obowiązkowo będę zabierała ze sobą pojemniczki z jedzeniem, jakieś lunchboxy i butelkę z wodą. I tą butelkę mam z Duki, ona jest taka metalowa, więc fajnie trzyma ciepło w herbatkach. W drodze na uczelnię przydadzą mi się słuchawki, to są jakieś JBL bezprzewodowe, albo będę zabierała AirPodsy i pewnie jakąś książkę, bo ja bardzo lubię czytać w pociągu. I już taką ostatnią kategorią są rzeczy pielęgnacyjne. To w jesień czy zimę nie ruszam się z domu również bez chusteczek, bo ja bardzo szybko łapię przeziębienie i non-stop chodzę z katarem. A z kosmetyków pielęgnacyjnych rzeczy to krem do rąk, balsam do ust i pilniczek. Mam taki mini podręczny zestawik, bardzo polecam. I to chyba tyle z takich podstawowych rzeczy, które będę nosić ze sobą. Może o czymś zapomniałam, nie mam pojęcia, ale to są takie pierwsze rzeczy, które przychodzą mi na myśl. Czuję się naprawdę, jakbym wracała do szkoły, ale to chyba przez to, że nagrywam ten film i próbuję poczuć taki college vibe. Powiem wam, że jestem z siebie dumna, że nie zwariowałam na tych zakupach i faktycznie powiedziałam sobie: Pata, nie potrzebujesz tego, masz bardzo dużo rzeczy w domu. I według mnie to przez to, że najpierw zrobiłam porządki w rzeczach i wiem, że gdybym kupiła jakieś kolejne rzeczy, to pewnie z nich nawet bym nie korzystała. Wyszło słoneczko, więc idę na spacer i chyba pójdę sobie gdzieś na kawkę. Mam taki dobry humor, idę na randkę, po prostu.
Czy kogoś to dziwi, że przyszłam do drukarni? Please. Wziąłam latte. Też mam croissanta z różą i truskawkami. Mega slay. Śmiesznie tak spontanicznie wychodzić na randki sama ze sobą. I jeszcze pół roku temu bym o tym nie pomyślała, że będę tak robić. Wróciłam właśnie do domu i w ogóle śmieszna sytuacja, bo ugryzła mnie osa w drukarni i boli mnie. Czy przeszło? No tak średnio. Nieważne, zaczęłam mój nowy dziennik. I teraz wam opowiem o takich moich celach i w ogóle jak przygotowuję się mentalnie na nowy rok akademicki. Po pierwsze wypisałam sobie takie główne cele na ten rok i są to m.in. być na bieżąco z notatkami, nie bać się otwierać na nowe znajomości, wstawiać film raz w tygodniu na YouTube'a, znaleźć czas na siebie i to jest dla mnie bardzo ważne, żeby chociaż raz w tygodniu zabrać siebie na kawę, żeby po prostu na chwilę odskoczyć od tej nauki i postawić na self-care i czas dla siebie, bo to też jest ważne, żeby znaleźć taki balans. I dla mnie w tym roku w ogóle jest ważne to, żeby znaleźć taki zdrowy balans we wszystkim. Nie tylko jeżeli chodzi o jedzenie, nie tylko jeżeli chodzi o ćwiczenia, o naukę. I wiem, że to będzie bardzo długi proces, ale tak naprawdę bardzo bym chciała znaleźć taki balans, gdzie wszystko będę robiła tak intuicyjnie, w zgodzie sama ze sobą, żeby po prostu żyło mi się lepiej. I oprócz tego zapisałam sobie też rutynki, jakie bym chciała mieć w ciągu tego roku akademickiego. Poranną, wieczorną. Wiem, że na studiach nie będę miała tyle czasu rano co teraz, żeby zrobić wszystkie podpunkty z mojej idealnej porannej rutyny, więc wypisałam sobie takie kluczowe czynności, jak obudzić się, pójść na spacer z Nemosławem, zjeść śniadanie i wypić kawę w domu, przygotować się na dzień, makijaż, nałożyć jakiś cute outfit, no i zostawić po sobie porządek i wyjść na pociąg, bo zauważyłam, że kiedy rano pościelę łóżko, włożę naczynia do zmywarki, pozmywam po sobie i potem wracam do domu po całym dniu na uczelni i tutaj jest tak czysto i nie muszę się tym przejmować, że jest bałagan i mogę sobie chwilę odpocząć. Jeżeli chodzi o wieczorną rutynę, to tutaj bardziej chcę postawić na takie self-care, taki odpoczynek, żeby przebrać się w dresy, zjeść sobie jakiś dobry obiad, wiadomo, systematyczna nauka, nadrobić notatki. Wiem, że to wszystko będzie się zmieniać w zależności od tego, czy będę przed sesją. To wszystko jest takie ogólne. Chciałabym się zapisać na jakieś zajęcia sportowe, chociaż nie wiem, czy nie będzie tego za dużo na studiach, ale jakaś joga, chociaż w domu, chwilę się porozciągać, wieczorem mniej social mediów, zrobić jakieś domowe spa, maseczka, przeczytać rozdział książki albo obejrzeć jakiś serial, tak żeby się nie przemęczać i być gotowym następnego dnia na kolejny dzień nauki. Ale jak mówię, wiem, że to wszystko się będzie zmieniać, ale według mnie fajnie jest sobie zapisać takie cele i ogólne rzeczy, jakie Chcecie robić w ciągu roku. Nie trzeba czekać na nowy rok szkolny, na nowy rok akademicki, na nowy rok. Jeżeli chcecie zacząć zmieniać swoje życie, to zróbcie to teraz. Naprawdę nie ma po co czekać, jak można zacząć teraz. I tak się prezentują takie moje główne cele na ten rok akademicki. Jak już mówiłam wcześniej, ja jestem bardzo podekscytowana na nowy kierunek studiów, bo wiem już mniej więcej, jak wyglądają te studia i nie stresuję się tak bardzo, jak byłam po maturze. Czysta karta, nowi ludzie, nowe doświadczenia. Bardzo się cieszę, bo mam teraz inne podejście niż miałam rok temu. Nie wiem, jak to będzie, nie wiem, czy mi się te studia spodobają. Mam wielką nadzieję, że tak. Wiem, że nie wszystkie przedmioty mi podpasują, ale trzeba je przeżyć. Tak jest wszędzie. Wszędzie znajdzie się coś, czego nie będziemy lubić, ale to są moje przemyślenia. Chcę mieć takie zdrowe podejście do tego wszystkiego i nie wywierać na siebie za dużej presji, ale równocześnie nie chcę się rozleniwić i robić wszystko na bieżąco, przy okazji też nagrywać i mam nadzieję, że będziecie w tym ze mną. Postaram się realistycznie pokazywać te tygodnie na studiach. Na pewno będę nagrywać też normalne filmiki, jakieś wyzwaniowe, outfitowe, co mi przyjdzie do głowy, ale chciałabym, żeby ten kanał to była taka pamiątka z mojego życia i ja kocham to robić. Nieważne, czy będą mnie oglądały 3 osoby, czy więcej, czy 1000, czy jak teraz ponad 20 tysięcy, bo to jest po prostu moja największa pasja i chciałabym znaleźć na to czas. Więc tak, to było wszystko. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, bardzo Ci dziękuję. Na maksa to doceniam. Jeżeli tego nie robicie, zapraszam do subskrybowania mojego kanału i zostawienia łapki w górę. Będzie mi miło, jeżeli wpadniecie też na Instagrama i TikToka, bo tam się codziennie udzielam. Wiem, że się powtarzam, ale mam jakiś napływ energii i mam mnóstwo myśli w głowie. Jeszcze raz dziękuję Ci, że jesteś, dziękuję Ci za obejrzenie tego filmiku. Trzymajcie się ciepło i cześć!